Patrz, dotknij. O kurwa!
Wow, mam orgazm, mam orgazm, jak oni to zrobili, naprawdę, to...
Zobacz jaki, jaki detal, kurwa! Weź to dotknij. A, a kurwa, jest to...
Czuję to. Patrz.
Nie jest po najmniejszej linii oporu odjebane coś, kurwa!
Czekaj, na obcego, na obcego, na obcego.
A!
Usiądź na rękę, dawaj.
Dawaj, no.
No.
Ty.
A.
I teraz, dopiero teraz.
Dobra, nie, nie odjebali na minimum metki, kurwa. W Polsce.
Ty. Weź się do reprezentacji wyślij.
To jest wypukłe, kurwa, to nie jest minimum zrobione.
No, kozak.
Super.
Yy,
Mnie kupili.
Y
bluza, bardzo mi się... O kurwa, jest nam...
Cała zadrukowana, ładna
Czy to jest
Jest
bluza.
bluza chmurka?
rozciągliwa, ja ją mierzę, panowie, ja ją mierzę, kurwa.
To jest, to jest bluza chmurka.
Tu się nic nie spierze, po,
O, pracuje.
To jest mój kolor.
porządny haft.
Ty, chyba bluza, kurwa, wygrywa odcinek. Dla mnie, u mnie.
Bardzo mi, bardzo mi się podoba, że cała bluza jest chmurą. Że nie ma tylko chmury na bluzie.
Tak, super. No tak.
Można zrobić ściągacz, czy nie? W Polsce. Patrz.
No. Jest bardzo elastyczna, super.
Prasuje ściągacz?
A tu, a pokaż od środka ją.
Właśnie jest fajna, wiesz, no le, letnia, letnia, no.
Taka ręcznikowa, jak ręcznik, nie? No, to może być fajne.
Letnia bluza.
No i dlaczego mister Beast nie zrobił? Przecież to powinien zrobić mister Beast y, takiej jakości wszystko.
Czekaj.
To by pasowało do niego.
No.
A nie y, jakiś ten gotowe chińskie z nadrukiem.
Panowie! It's over. It's over, ladies and gentlemen. Jest, kurwa, rozciągliwa. Zobacz, dziewięćdziesiąt dziewięć kilometrów osiemdziesiąt pięć.
No tak.
Patrz. Nie krępuje. Możesz sobie potrenować w tym M M A.
No jest taka cieńsza bluza, nie? Nie, nie jakoś na mocną zimę.
Ty, bardzo mi się podoba ta bluza.